Witajcie, kochani. Dzisiaj o przekraczaniu granic. Naszych granic. Każdy z nas chce być szczęśliwy. Pragnie otaczać się wspaniałymi ludźmi, którzy nas rozumieją, szanują nasze wybory, nie przekraczają naszych granic. Często jednak spotykamy się z zupełnie innymi ludźmi. Ludźmi, którzy lepiej wiedzą niż my, którzy wiedzą najlepiej, co jest dla nas dobre, którzy przekraczają nasze granice. Bardzo wiele przekonań i programów dotyczących przekraczania naszych granic zaczyna się już w łonie mamy, potem w dzieciństwie, a potem w dorosłym życiu procentuje to, co nazbieraliśmy od chwili poczęcia poprzez całe dzieciństwo i młodość. Jeśli masz przekonania w pamięci komórkowej, że przekraczanie Twoich granic jest dobre, przyciągasz osoby, które pokazują Ci to przekonanie. To istoty, które przychodzą i pokazują Ci, kim jesteś, czego oczekujesz i spełniają każde Twoje żądanie. Przekraczanie granic najbardziej aktywuje się w dzieciństwie. Tutaj jest przekonanie, że dzieci i ryby głosu nie mają, że to rodzice decydują o wszystkim, co ma robić w życiu dziecko. Rodzice decydują, co jest dla niego najlepsze, według własnych przekonań. Słowne, fizyczne przekraczanie granic zakotwicza się na całe życie. Jeśli byłeś bity, to z pewnością twoje komórki nauczyły się programu, że można przekraczać twoje granice.
Każde molestowanie zostawiło w podświadomym umyśle przekonanie, że przekraczanie granic jest dla mnie dobre. Przekraczanie granic to nie tylko fizyczne upokorzenia, to także słowne przekraczanie, gdzie ktoś wymusza na tobie lub wymuszał różne rzeczy, różne zachowania. Jeśli w dzieciństwie twoje komórki zobaczyły, że można przekraczać twoje granice, w dorosłym życiu możesz przyciągnąć partnerów, ludzi do biznesu, do pracy, do różnych dziedzin życia, które będą przekraczały twoje granice. I mimo że będziesz czuł się niekomfortowo, nie będziesz potrafił powiedzieć nie. To bardzo duży program, że mówienie nie jest dla mnie złe, że stawianie granic poprzez słowo nie to jest coś niewłaściwego. Programy przekraczania granic zakotwiczają się w każdej komórce naszego ciała, a szczególnie w skórze. Skóra ma wiele funkcji: wchłanianie, oddychanie, wydzielanie i odczuwanie. Właśnie poprzez odczuwanie skóra potrafi wytworzyć różnego rodzaju stany zapalne w postaci ropni, narośla, guzy, plamy, z czerniakiem włącznie. Poprzez czerniaka ciało rozwiązuje olbrzymi konflikt splamienia, który człowiek odczuwa jako zabrudzenie. Może się też złuszczać, gdy doznajemy konfliktu rozłąki, olbrzymiej straty czy porzucenia.
Także poprzez dysfunkcję w układzie moczowym nasz mózg automatyczny rozwiązuje programy dotyczące przekraczania granic. Układ moczowy bardzo szybko i skutecznie reaguje na intruza, który przekracza nasze granice. Dotyczy to nerek, przewodów moczowych, pęcherza, cewki. Bardzo jest to widoczne u starszych ludzi, gdzie młodzi zajmują ich miejsca pracy, przejmują ich obowiązki, gdzie czują się coraz mniej potrzebni. Wtedy bardzo często podświadomy umysł wytwarza lęk o terytorium w postaci popuszczania moczu czy oznaczania terytorium, oznaczania granic. Często dotyczy też to osób młodszych. Zadzwoniła do mnie młoda kobieta z prośbą, abym pomogła jej pieskom. Dwa psy, które od dawna mieszkały w jej domu, zaczęły się dziwnie zachowywać. Zaczęły obsikiwać wszystkie meble w jej mieszkaniu, w jej domu. Nie pomagały żadne metody, aby je oduczyć. Kobieta zauważyła, że także coraz częściej oddaje mocz. Chodzi do toalety. Weszłam w przestrzeń serca. Z przestrzeni serca zobaczyłam, że są to programy tej pani. Zwierzęta bardzo często biorą nie tylko nasze choroby, ale i nasze programy na siebie. Zobaczyłam, że w jej domu jest osoba, której podświadomy umysł tej kobiety postrzega jako intruza. Okazało się, że kobieta zajmuje się chorą teściową. Teściowa mieszkała w swoim mieszkaniu.
Ale po operacji odcięcia nogi nie mogła się samodzielnie poruszać, więc mąż kobiety przywiózł ze szpitala teściową do ich domu. Relacje pomiędzy kobietą a teściową były niezbyt dobre. Teściowa nie lubiła synowej, nie lubiła tej pani. Kobieta robiła, co mogła, aby jej pomóc. Kąpała ją, gotowała. Teściowa pokazywała jej pogardę. Nie okazywała wdzięczności. Wszystkie czynności, które wykonywała ta pani, nie podobały się teściowej. Tu był konflikt, olbrzymi konflikt przekroczenia granic, że nie dość, iż nie było wdzięczności dla tej kobiety, to jeszcze bardzo często było słowne przekraczanie granic przez jej teściową. Cały ten konflikt wzięły na siebie psy. Część konfliktu poprzez częste oddawanie moczu rozwiązywał automatyczny mózg tej kobiety. W przestrzeni serca odbył się bardzo długi proces wybaczania swojej teściowej. Płynęło dużo łez. Pani wypowie- wypowiedziała bardzo dużo trudnych słów. Wszystkie traumatyczne sytuacje związane z teściową, które odgrywały się w ciągu jej małżeństwa, małżeństwa tej pani, zostały uzdrowione. W przestrzeni serca na poziomie komórkowym zostały zmienione przekonania.
Miała olbrzymie przekonanie, że przekraczanie moich granic jest dla mnie dobre, że bycie ofiarą jest dla mnie dobre, że poświęcanie się ponad ludzkie siły jest dla mnie dobre, że przyjmowanie wdzięczności jest dla mnie złe, że zasługiwanie na dobro, na empatię innej osoby jest dla mnie złe. I wiele innych przekonań zostało zmienionych na poziomie komórkowym w przestrzeni serca. Relacja między tą panią a teściową została uzdrowiona. Porozmawiałam z wyższym ja piesków. Wzięły na siebie właśnie ten program przekraczania granic, aby kobieta opiekująca się teściową nie zachorowała poważnie. Wyciągnęłam od zwierzątek program, że trzeba się poświęcać. Wszystko się uzdrowiło w świetle Stwórcy. Teściowa po pewnym czasie wróciła do swojego domu. Dostała tam opiekunkę i z perspektywy czasu doceniła pracę swojej synowej i w końcu powiedziała słowo dziękuję. W przestrzeni serca pomagam uzdrowić błędne przekonania dotyczące granic. Pozbyć się lęku przed przemijaniem, przed agresją.
Wybaczenie ludziom, którzy przekraczali nasze granice, bardzo często raniąc nas, to podstawa uzdrowienia. W świetle Stwórcy skanuję ciało i widzę, jakie kiedykolwiek dysfunkcje miały tam miejsce, czy mają tam miejsce. Patrzę, jakie programy powodują tak zwane choroby, czyli rozwiązywanie konfliktów w ciele danej istoty. Proszę Stwórcę o uzdrowienie. Dzieją się cuda. Kochani, bądźcie w zdrowiu, bądźcie w szczęściu, pokoju, miłości, obfitości. Wyrażam ogromną wdzięczność za dzielenie się moją wiedzą. Pozdrawiam Was z miłością.